Zwyczajny dzień, zwyczajny dom, zwyczajny człowiek. Jak co dzień obudził się z rana, by pracować na polu. Trzeba i sprawdzić, jak tam moje plony. Nie, nie chcę ginąć! To ja żyję? Niezłe jaja, co sąsiad? Ha? Zbychu? Ty nie żyjesz. No, teraz ty też. <laughs> To gdzie ja jestem? Jak to gdzie? W piekle. W piekle. Co? A ja na tacę księdzu dawałem. I tak mi się Jezus odpłacasz.
Ale po kolędzie tylko dychę dałeś. Mniejsza o to. Szatan powiedział, że takiego no-life'a nie chce w piekle i masz się wynieść.
Ty, a gdzie ja pójdę?
A co ja, GPS? Idź w stronę słońca.
Ale tu nie ma słońca.
W dupie żeś był i gówno żeś widział. Słońce jest, tylko się chowa, bo twoją twarz od je odstrasza.
Zbychu!
No co?
Jajco, idę se.
A idź w pizdu. Dalej te 20 zł pamiętam.